Witajcie kochani. Mamy czwartek, 22 października 2020 roku. Chmury się rozstąpiły, świeci piękne słoneczko, więc udałem się do lasu. Dla mnie to i tak jest bardzo fajny dzień, bo dzisiaj się ukazała, debiutuje na rynku trzecia moja płyta Electronic Romantic Dance Music, z której tam co najmniej tam prawie połowa utworów jest na tym kanale do posłuchania. Tam dwa to teraz wrzuciłem wczoraj, 8 wcześniej były nam na bieżąco komponowane, wrzucane. A ja udałem się do lasu i teraz taka sytuacja, że zawsze jak chodzę do lasu, to oczekuję, że będę prezenty dostawał od niego, czyli grzyby. A dziś ja przynoszę prezenty dla lasu i jego mieszkańców, w szczególności dla tak zwanego inżyniera lasu, dla dzika. Cały koszyk mam, pełną torbę orzechów i laskowych, i włoskich z poprzednich lat, które już wyschły i tam dla nas to się za bardzo nie dają do jedzenia. Natomiast dziki, wiewiórki, sroki, kruki powinny być bardzo zadowolone. A jak niektóre jeszcze może dobre są, to może rozsieją i będzie więcej takich jadalnych drzew z orzechami w lesie. No, ja teraz biorę. Proszę bardzo. O, cały koszyk orzechów przyniosłem. Niech się zwierzątka dożywiają. A ja ruszam do lasu zobaczyć, co on mi zaoferuje w zamian za ten prezent. No moi kochani, przeleciałem kilkaset metrów. Wielki guzik, więc mówię, zajrzę na te miejsca maślakowe sprzed tygodnia. Też tu prawie nic nie ma. No ale jeden jest maślaczek malutki, ale jest. No więc na razie las za prezent odpłaca się tak słabo, no ale jest piękna pogoda. Ja mam buty trekkingowe, więc mogę dziś pospacerować. Jeszcze się porozglądam, poszukam. Dobry i maślaczek na początek. No kochani, słabieńko, tam całe miejsce obleciałem. Nie ma nic, ani maślaków, ani ten. No tu już się zamierzam dalej przemieszczać na inne miejsca. No na wyjście jest jeden większy maślaczek.
O, ładny. O, a tu widzę drugi mniejszy. No to już w sumie trzy, no. Szału nie ma, ale coś tam się znajduje. Grunt, że jest ładna pogoda, super spacer. Zabieram te dwa, rozglądam się dalej i lecę dalej po lesie. Nie ma za bardzo grzybów, to panoramę tutaj las wam nagram. No tu młodnik posadzony na wyciętym kiedyś wielkim kawale lasu, tu o, następny wycięli. Tam jak te sosny, to byłem, ale tam wracam. Ogólnie to podgrzybki nieraz rosły, no ale w tym roku jakoś nie ma tu podgrzybków. I tam do głównego kompleksu wbijam na parę miejsc zobaczyć, czy tam coś nie urosło. Znowu zrobiłem kilkaset metrów. Jestem w miejscu, w którym w zeszłym tygodniu nie było maślaków, a w tym tygodniu jeden jest. No, jest jeden, to się rozejrzę, może jeszcze będą jakieś inne. To czwarty maślak. Się nalatam, nalatam, coś tam znajduję, ale efektywność tego grzybobrania jest jak do tej pory słaba. Ale piękna pogoda, słoneczko, wiaterek ciepły wieje. No pięknie jest. No moi kochani, łażę, łażę, złaziłem nie wiem ile metrów. Podjąłem strategiczną decyzję, że będę zbierał wszystko co jadalne, gołąbki, nie gołąbki, żeby nie wracać z pustym koszykiem. No i wreszcie ni z gruchy, ni z pietruchy, nie na moich głównych miejscach, tylko gdzieś pomiędzy nimi w krzakach objawił się wreszcie prawdziweczek. No. Ślimak jeszcze siedzi w nim, konsumuje, zaraz go wygonię. Prawdziwek ładny, trochę obgryziony wprawdzie, ale nie ma co wybrzydzać. Nie wrócę tam z samymi gołąbkami i trzema czy czterema maślakami. Ładny, spory, na dłoń wysoką, prawie na dłoń rozłożysty. Zaraz tu wypędzam ślimoki z niego, bo już prawie połowę go zjadły. No, dzięki podjętej decyzji, że zbieram wszystko, w tym gołąbki, się już dno zapełniło, już w koszyku rośnie. No ale brędzowato jest. Chodzę, chodzę, na drodze, gdzie wtedy było kilkaset maślaków, tu jest dwa. Tam dalej trzeci maluch. No, ledwo go widać, no ale jest.
Także takie sobie, no. Znów jest zbieranie grzybów, grzybobranie. Nie tam, że się zbiera tam wspaniałe tam, tylko jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. No. Dobrze, że chociaż tych gołąbków sporo narosło, też tam przebieram, żeby nie były za stare, robaczywe i tak dalej. No. Tu mam trzy maślaki. Powoli tu się będę rozglądał i już zawijał z powrotem, bo już tam łażę z półtorej godziny. No tak przy tej drodze znajduję takie po jednym, po dwa takie małe maślaczki. No. Zawsze to jakaś odmiana od gołąbków, tak? Tam prawdziwek jeden wielki, kozaków ni hu hu, podgrzybków tych brązowych, brunatnych, których powinno być o tej porze całe mnóstwo też ni hu hu. Dobre gołąbki, dobre maślaki. Będzie sosik dzisiaj. No i tak sobie idę jeszcze ostatnie moje miejsce zbadać, takie bardziej warte zobaczenia. Ja to po drodze pokazuję wam o taki krajobraz. Tu przysieka właśnie, wycięli kawał lasu. O, tam jest to takie bagienko, pozostałość, parę drzew, co nie zdołali wjechać. No, piękne żółte liście dębów, klonów, bo tu też takie rosną u mnie w lesie. No piękna przyroda jest jesienią, jak jest słoneczko i taki ciepły wiaterek. A tu sobie tą dróżką będę szedł dalej. Popatrzcie, kochani, znów przeszedłem kilkaset metrów i tam jakieś pojedyncze gołąbki. I to było ostatnie miejsce, które chciałem odwiedzić i będę wracał, bo już czas na mnie. No jest nagroda za ten trud, za to łażenie, za ten znój i dźwiganie koszyka prawie pełnego, głównie z gołąbkami. Jest drugi prawdziweczek. Przepiękny. I spory, i gruby. I nawet taki nieobgryziony przez ślimory. Dwa prawdziwki, 10 maślaków, mnóstwo gołąbków, jakieś tam siwe betki i inne. No ale ten jest bardzo ładny. O. Tu się będzie z tamtym ładnie komponował w koszyku. Czyli coś tam rośnie, no. Inni mają takie miejsca, że pójdą i całe mnóstwo znajdują super grzybów. U mnie to jest różnie. Raz są, raz nie ma. Dzisiaj to tak średnio. Ale dwa prawdziweczki były. No i ogólnie na ilość to tam sporo naciąłem.
Jeszcze się tu rozejrzę, bo może jak jest jeden, to może jeszcze jakiś drugi. Bo jak wiemy o prawdziwkach, one lubią rosnąć rodzinnie, tak? Po kilka, chociaż po dwa. No nie zawsze, no ale czasami. No rozejrzę się. No, wracam już do samochodu. Jeszcze są bonusy dodatkowe. Las zaczyna oddawać. W zamian za mój prezent tu dwie pieczarki. No a tam powiększam trzecia pieczarka. No bo prawdziwków tam już nie znalazłem koło tego grubego. Ale dobrej pieczarki zbieramy. Popatrzcie, kochani, już idę do samochodu, już doszedłem do asfaltu. Ale z drugiej strony drogi dojrzałem. Proszę bardzo, las się odpłaca za mój prezent. Taka piękna czubajka kania. No. Smutne jest to, że w takim śmietnisku tu przydrożnym rośnie. No ale to nie ma tu na to tam ani radni, ani wójt, tam wszyscy mają to wiadomo gdzie. Mniejsza o to. To drugi raz w tym roku jak znalazłem, a ta jest ogromna. No. Szerokość jak dwie moje dłonie. Wysoka na jakieś, ja wiem, 35-40 cm. No przeogromna. No ale to bardzo ładnie akurat przykryje koszyk już do pełna. No a jeszcze dojrzałem, że za nią tam druga mała stoi. O. Jako mniejszy bonusik. Czyli dwie kanie, zwane też w różnych miejscach sowami, w innych wronami. Super, super grzyb do smażenia, no pięknie smakuje. W panierce to tak nawet kotleta przypomina, nawet moim zdaniem lepiej smakuje. Tam kotlety się je tam całe życie, dzień w dzień prawie, a kanie tam się je tam raz tam na jakiś czas. No tu zachęcony tą kanią wszedłem kawałek na ścieżkę w las. Jest ciekawostka. Jest ładny grzyb z gąbką.
No, ten tak zwany podgrzybek piaskowy, zwany też sińcem, bo jak się go dotknie, to tu widać jak posiniał, jak go ślimaki gryzły. No, jakaś tam pierwsza liga to nie jest, ale zawsze grzyb gąbczasty, co cieszy. Także las nie daje mi wyjść, teraz zaczyna się odpłacać na koniec prezentami. Podsumowanie grzybobrania. No, nie było tak źle. Dwa ładne prawdziwki, piękna, ogromna kania, kilka maślaków, jeden siniec, cała gromada gołąbków, jeszcze innych takich betkowatych, jadalnych. Szału nie ma tam, nie to, że tam same prawdziwki ten, ale jestem zadowolony. Tam znowu 2 godziny spędziłem w lesie, nogi bolą, koszyk pełny, a biorąc pod uwagę tą kanię, to nawet wystaje z koszyka, więc nie ma co narzekać. Pogoda super, czuję się dobrze, wracam do domu. Proszę o tutaj lajki, jak się podobało, o suby, jak ktoś pierwszy raz albo tam któryś, a nie zdecydowany. I wam też życzę miłego wypoczynku, najlepiej w plenerze. Ma ruchu trochę, bo ruch dobrze robi dla zdrowia. Spalamy tłuszcz, cukier spalamy. Stres zmniejsza się, wtedy się i organizm tak nie zakwasza, a organizm zakwaszony od razu zaczyna produkować choroby z rakiem na czele. No więc nie chcesz mieć cukrzycy, nadciśnienia, raka, to ruszaj się, uśmiechaj się i przebywaj jak najwięcej na świeżym powietrzu. Dziękuję pięknie za oglądanie.